Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj tylko taki króciutki odcinek informacyjny. Jak pamiętacie, niedawno na moim kanale wybiło 1000 subskrypcji i z tej okazji chciałbym przygotować dla Was małą niespodziankę, którą jest konkurs. Konkurs będzie organizowany w dwóch kategoriach, czyli film i artykuł. W filmie chodzi o to, że trzeba zrobić zwiastun na mój kanał, a w artykule opisać swoją wybraną, ulubioną rasę. Wszystkie informacje dotyczące konkursu macie zawarte w regulaminie, który jest na mojej stronie na Facebooku. Link do niej macie w opisie. No i nie będę tu dużo nic mówić, ponieważ wszystko zawarte jest w regulaminie. Ale wiem, że nie wszyscy śledzą moją stronę na Facebooku, czy nie wszyscy należą do grupy, dlatego chciałem, żebyście wiedzieli, że taki konkurs organizuję. No i w tym filmiku to na tyle. Pamiętajcie, aby wziąć udział w konkursie. Trzymajcie się, cześć!